Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Renowski, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Contraband Police. Sprawdźmy od razu, czy mamy jakieś nowe wytyczne. Wytycznych nie mamy, ale mamy coś o przemytnikach. Kolor czerwony samochodu jest e, jakby nacenzurowanym dzisiaj, więc nie wiem, czy właśnie czerwony nie jedzie, więc stawiam, że będzie pierwszy od razu przemytnik dzisiejszego dnia. Czy to nie jest czerwony? Hmm, no nie wiem, czy ja to mogę czerwonym kolorem nazwać.
Szolek.
Dobra, dzięki. Tu jeszcze nigdy nic nie było i pewnie nie będzie. Koła wychodzi na to, że elegancko.
A dajcie.
Witajcie, witajcie, towarzyszu. Czekaj.
Akron nur masz meno czas.
On tu coś ma dużo rzeczy strasznie. Wysiadka z samochodu. Bo ja tu muszę przepierać to wszystko. Ja cię nie puszczę inaczej, chłopie. Kurwa, on będzie czysty chyba. On będzie chyba czysty. Tu nie widać znaczków, tu też znaczków nie widać. Czekaj, bo tu kuchenka. Kuchenka spoko. No nie, te worki nawet spoko. Ej, czekajcie. Tu nie ma nic o tych. Kontrola techniczna, sfałszowane. Nie, dobra, list przewozowy by się zgadzał. Beczka benzyny. Dwa, dwie sztuki, są dwie sztuki. Toaleta jeden, worki z nawozem siedem. Skrzynia serów dwa. Tak. I kuchenka gazowa jedna. List przewozowy się zgadza. trzydziesty drugi, no to też on będzie starym capem już. czterdzieści siedem lat. Dobra, to nie czterdzieści dziewięć na pewno. Simon Osor, Simon Osor, Simon Osor, jeden Y zero L, dobra, osiemdziesiąt osiem dwa cztery Y, drugi październik, dwudziesty maj, mamy dwunasty. Już prawie się nie załapał. E, blaszki. M P A trzydzieści dziewięćdziesiąt dwa W Z, trzydzieści dziewięćdziesiąt dwa W Z M P A. No to co? Tylko jeszcze wagę mogę mu sprawdzić. A, jeszcze nie spakowałem. Aha, no to właśnie. Jak zwykle o tym zapominam. Myślałem, że nie, no, nie policzyłem tego.
Ada? Arosko wariszu.
Teraz jeszcze raz go zważymy. tysiąc dziewięćset, dwa czterysta pięćdziesiąt może ważyć. Tak więc, panie Simon Osor, możesz jechać.
Alara ćlo.
Co prawda chyba na pieczątkę nie zwróciłem uwagi, ale zdaje mi się, że będzie dobra, więc następny. Ale się ociągają, ale się ociągają.
Słusznie, wszystko jak na razie.
A dajcie waliszu komandiru.
Witajcie, towarzyszu obywatelu.
Duro wasza robotca. Ci madre broniezu.
No, chociaż jeden wyrozumiały, że to moja robota, ja to muszę mu pobrudzić tapicerkę trochę buciorami.
A Rosko propsze Amana. Atmatur. A ja prebujet ilio predomiatu.
Ale chłop jest miły. dwudziesty trzeci to też on jest stary.
Mando to ada.
Ej, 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 czekaj, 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 czekaj. Kurwa, no z tym zdjęciem mam jedno teraz zagwozdkę. No to ono się trochę nie zgadza, ale w sumie to co mu się nie zgadza? Po prostu kolor włosów jakby, ale no to jest stary, to osiwiał po prostu, no. Dobra, side dawa, to jest ok, side dawa. Y T siedem Q, mhm, sto osiemdziesiąt sześć K, szesnasty czerwiec, dziewiętnasty czerwiec. Ej, ta pieczątka mi coś tu nie leży. Kangaskam, kangaskam. No kurwa, toż to jest zła pieczątka. Fałszywe dokumenty. Staram się nie, nie używać tego. Pieczątka jest fałszywa. To jeszcze wcale się nie wie, jak blachy są fałszywe. E T J dziewięć trzy dziewięć osiem dziewięć W K. trzy dziewięć osiem dziewięć W K. I właśnie kot mi się wpierdzielił na kamerkę. Kiciuś, idź sobie. Nie będę cię teraz głaskał. Ech, muszę go ewakuować. Zajmij się tam kocimi sprawami. Czy on coś przewoził? Bo w sumie nawet już nie wiem, nic nie przewoził. To waga? pięćset osiemdziesiąt. Dobra, i tak cię nie puszczę, więc... No kiciuś! Idź stąd. Odrzucony.
Ona ja nie ta pot.
No co za dzień, co za dzień, że takie gamonie mi tu przyjeżdżają. Co za dzień, no i kurwa muszę kota głaskać, bo mi nie da żyć. W międzyczasie, czekaj kiciuś, sobie tu puszczę następnego. Nim on tu podjedzie, to jeszcze się chwilę pogłaskam. Tylko mi tu nic nie naklikaj zaraz, on ma tak... Kurwa. No nic. Musimy cisnąć za nim. Czym to się odpalało? Zawsze mi się klawiszologia pierdoli, nie mogę kliknąć tego, co trzeba. Nikonat mi się teraz nie pchaj tutaj. To jest ważny pościg, rozumiesz?
Zaraz, kurde, postaramy się manewr w pizza stosować. To coś go dogonić nie mogę tym naszym złomkiem. Nie! Nie idź tu. Kiciuś, proszę cię. Bo cię zaraz za drzwi wygonię. Leż sobie grzecznie. Ej, jak ten gościu szybko jedzie, no. Szkoda, że się nie da strzelać podczas jazdy. Ej, oni coś polepszyli, chyba jakaś aktualizacja była, mi się wydaje, coś się aktualizowało na Steamie. Nigdy oni tak nie jeździli szybko. Ja zaraz pół mapy za nim przejadę. Chyba następnym naszym y, ulepszeniem będzie ulepszenie samochodu. Bo jest lipa. W sumie te pościgi wcześniej za proste były, to fajnie, że to zrobili. Stałem, że to... O, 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 pojebało mu się. Stój. Stój, bo cię zastrzelę. Będzie uciekał jak nic. Nie próbuj.
Propsaju, niż to jać!
Nie tap.
Dobra. <laughs> Mamy go.
Licnik.
Sprawdzę, tylko nie chce mi się wracać tym złomem, bo to ich sprzęty to strasznie źle jeżdżą, wiecie, więc tylko na szybko kontrabandę, co on tutaj ma gdzieś na wierzchu, jak ma... O Jezu, ma ładunek, to na pewno ma coś. Ja cię zaraz kurwa trąbnę. Wszystko wyciągnę, co ma w kołach i ewentualnie może jeszcze w środku coś ma. No właśnie. Awansowaliśmy. Rangę majora w trybie inspektora. No, mamy rangę majora w trybie inspektora. <laughs> Czy on ma schowek? Ha! W schowku też ma, super. Ciekawe, czy on nie ma czegoś tam. No kurde, korci trochę, chyba jednak wrócę tym złomkiem. Wiecie, niby to jest taka sama fura jak ta moja, ale no chyba, że coś poprawili, ale strasznie się źle prowadziły te samochody, właśnie. Strasznie się źle prowadzi, ale no jakby... Czekaj, gdzie, w którą stronę? Eee... Tędy by było chyba spoko pojechać. Mam jakąś misję w terenie ogólnie. Kurde, ja właśnie zapomniałem, że tu misje w terenie są.
W tej gierce. Tylko one są ciężkie strasznie. Próbowaliśmy w pierwszym odcinku, jeśli ktoś nie widział, to zapraszam do obejrzenia. Koło narzędzi Włada sobie przejeżdżamy. Kurde, nie chcę jechać koło tych, tej misji. Dobra, nie jadę na szczęście. Czekajcie, bo ja nie będę robił pauzy. Nie będę robił cięcia. Torki. Kota wypuściłem, nie będzie już mnie tu nękał, na szczęście. Jezu, ale się źle prowadzą te fury. To mogliby też poprawić trochę. Bo jeśli chodzi o radiowozy, to spoko się nimi jeździ. Znaczy to może też mieć związek w sumie z tym, że mamy koła przedziurawione. Ale nie wiem, czy aż tak by to miało wpływ. Kurwa, w którą stronę teraz jechać? W sumie mogę i tak. Tak, do samego końca, w prawo, w lewo jesteśmy. Widzicie, jak się źle tym jeździ? <clears throat> Radiowozem elegancko się jeździ, ale tymi furami to tragedia jest. Ja tam nie dojadę, patrzcie, zaraz... Y, jeśli ktoś... Czekajcie, w którym to było? Chyba ostatni odcinek kampanii to był. Albo przedostatni odcinek z kampanii, jak, jak Łado jechaliśmy czarną. To też, tylko wjechałem na posterunek, jeszcze uderzyłem na posterunku w jedną rzecz, zapaliła się, wybuchła. Jeśli ktoś nie widział, to też polecam sobie obejrzeć. Staram się teraz nic już nie uderzać właśnie, żeby dojechać z tym, bo tam może być też jakaś kontrabanda poukrywana. Jak zwykle się nie ładuje posterunek tak jak powinien. Dobra. No wysiadaj, kurwa, nie ma czasu. Ja nie wierzę, że tu nic nie ma, tu coś musi być. Tylko jak jestem tu blisko, to od razu sobie ściągnę no, moją radiolę i go do więzienia z powrotem wtrącę, bo na razie to w radiowozie siedzi.
Adaman.
Okej, dobra, gość jest w pace już. Lecimy szybko, sprawdzamy to, to jego cały, cały ładunek. Ja nie, nie, w kiblu coś musi być. Aż kurwa nie ma. Chyba na darmo jechałem tym sprzętem tutaj jednak. Ej, bez kitu chyba wszystko miał w kołach niestety. Nie, jednak coś ma. Co prawda w jednym worku tylko, no ale zawsze coś tam, coś tam, nie?
No okej, możesz tu już sprzątać.
Dawać raz idu. Arosko wariszu.
No i takim oto sposobem mamy już dwanaście minut, a chyba dwóch dopiero obsłużyliśmy. Więc to będzie pewnie dłuższy odcinek dzisiaj. Chyba że pójdzie nam w miarę szybko. Która to jest godzina? A, dobra. Dobra, muszę się trochę pospieszyć z tymi kontrolami.
Nego najnara.
Ten nie ma zderzaków. Tu jest ok, to koło jest ok, to koło jest ok. No nic, no gościu trochę przewozi trochę towarów niestety.
Madre ilio astaroj.
I coś ma te szyby powybijane też.
A ja prebujet ilio predom ja.
Nie mam nic na sprzedaż, no nie przychodzą, nie strzelają do mnie już, no.
Ado wieczko ada selu.
Okej. No patrzcie, w ładunku nic chłop nie ma, więc...
At Maduro.
Jeszcze tylko papiry. Jakiś młody jest, więc bardzo możliwe.
Dobrze rano. Wszem budu eto pariatko.
Jeszcze jak będzie z Kangasalamu nie jest. Ale ty, tu już będzie ten. Toż ty masz fałszywe dokumenty. Tło dokumentów jest złe. Czekaj, chociaż może ja źle gadam. Al, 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 oto. No ale paszport na pewno masz zły, nie wierzę, że nie. No, brak zgodności. No to jest okej, dowód rejestracyjny, ale paszport ma zły. Ma... Makram? Makram, Salem, Salem, Makram, Sadem. Dobra, tu się nie zgadza imię i nazwisko. L L osiem U H sześć V pięć. Numer paszportu się nie zgadza. Jest coś takiego? Numer paszportu się nie zgadza. Mhm. dwudziesty siódmy lipiec to ok. Tu jest dwudziesty drugi kwiecień. Data ważności się nie zgadza. Kurde, nie to. Data ważności. Gdzie jest data ważności? Data ważności. Zdjęcie się zgadza mniej więcej. Wirala, czy to się też zgadza? Czy ty, tobie się ten zgadza? Worek kawy, bagaż i cztery skrzynki mydła. Ja mam trzy skrzynki mydła. Cztery. To coś źle policzyłem. Dobra, mniejsza z tym i tak nie wjeżdżasz. Odrzucony. Nie mam czasu już na ciebie sprawdzać ponownie.
Ona ja nie ta pot.
Tak ci dużo rzeczy tam nawytykałem błędów, więc zapraszamy tutaj pana w sportowym, w sportowej niebieskiej maszynie. Co nam tu zostało? Czerwony kolor. Dobra, widzę, że w tym odcinku czerwony kolor do nas nie dojedzie. Dobra, sam początek.
Snego dajna.
Malutka fura, to szybko obejdziemy.
Okej, widzę, że pozytywnie.
Nie madre rozprawiedelić o to gruz.
Wszystko tu jest. Czekaj, tu nie ma schowka. Zawsze się zapominam, szukam schowka w tym sprzęcie. No nie wysiadaj, tylko
Nie lujcie, ni taż posukać to jest.
do tyłu idź.
Wecz to was zarób taneczko? A jelejno to was.
Co oni tak wszyscy na handel są dzisiaj nastawieni? Gościu. Gdzie ten? Ten liczy skrzynię. Ej, więcej skrzyni ma postawionych.
Ada?
W karierze, w kampanii chyba tylko dwie tu stały.
Arosko wariszu.
Jakoś tak mi się wydaje. Kurde, ogólnie w całym domu już czuję, pachnie jedzonko, zaraz będzie jedzonko. <laughs> Pachnie jedzonko, zaraz będzie jedzonko, zaraz będzie obiad.
Propszają od dokumentu.
Więc się tym bardziej muszę spieszyć z tym wszystkim. Zjednoczone Raili. Bagaż razy pięć, skrzynka mydła razy dwa, ok. piętnasty maj, dwunasty jest, dziewiętnastego czerwca, dwudziestego pierwszego czerwca znaczy. E, Achti, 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 Petrosyan, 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 W pięć C A, sześć X X, dobra. Mikros, dziewięćset dziewięćdziesiąt kilo możesz ważyć, czekaj, spakowałem to wszystko. siedemset siedemdziesiąt, no to co, jeszcze tylko blaszki. W X Y osiem trzy siedemnaście G Y. osiem trzy siedemnaście G Y W X Y, no to co, jedziesz, nie? Szerokości, miłej pracy, bo widzę, że z powodu pracy wyjeżdżasz.
Akaristanie. A, liść.
Dobra. Kurwa, się coś za bardzo cieszy, ja coś chyba zepsułem, coś mi się wydaje. Się okaże zaraz, że kurwa, ta pieczątka nie sprawdziłem. Dobra, jednak słuszna.
Ardajcie.
No dobra, jak dajesz kwita, to dawaj, ja już tu koła od razu, świcę. Podmacho spoko, tu spoko, tu spoko, nic nie wiezie, to też spoko. Mniej roboty. Już tu wsiadam. Tylna kanapa, ok. Schowek. Podsufitka, tu wszystko, wszystko cacy. Gdzie? Gdzie odrzucona? Kurwa, tu jeszcze nie posprawdzałem. Eee, Hikmet. Hikmet Kar Karimow. Hikmet Karimow. Hikmet Karimow. jeden A V. Aha, dobra. G zero dwadzieścia trzy, Zawet. Waga. tysiąc sto pięćdziesiąt, tysiąc pięćset dwadzieścia. X I V trzy dwa zero cztery C X. trzy dwa zero cztery C X. To tylko Królestwo R K I, nie to. Królestwo R K I. Pieczątka jest taka. trzydziesty pierwszy października, a siedem dziewięć. siedem dziewięć. Tu jest tylko skanga skamu, mamy nie wpuszczać, tak?
Tak, poniżej trzydziestego szóstego roku życia. Ej, no to co? Nie mam się do czego naprawdę u niego przypierdolić, już widzę, więc jedź sobie z Bogiem.
Akaristańska atlista.
Mam nadzieję, że nie popełniłem błędu. No i się wyrobimy w dwadzieścia minut, aby tu nie było wtopy teraz. Się zdenerwuję na sam koniec. Okej, wszystko perfekto. Mamy cztery tysiące. No, no, moje sprawy, tak, wiem. cztery tysiące mamy, może coś jeszcze ulepszyć na szybko, co? Co wy na to, co wy na to? Yy, ulepszanko. A, pojazdy byśmy może... Czy jemu to zwie... Trzy... Aha, ulepszony garaż musi być najpierw, żeby to ulepszać. A garaż jest drogi w ulepszeniu tysiąc siedemset. tysiąc siedemset to w sumie? W sumie, ale ja wiecie co? Ja chyba ogrodzenie bym ulepszył. tysiąc czterysta. Zawsze, bo kurde ciężkie są te ataki, wam powiem. Jak nas atakuje, to jest dosyć ciężko. No i teraz będzie mniejsza liczba przeciwników przynajmniej. No dobra. Dobra, słuchajcie, już nie przedłużam. Jeśli wam się spodobało, to standardowo zostawcie jakiegoś lajka, jakiś komentarz dla zasięgów. No i jeśli nie robicie tego, to oczywiście zas-, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych nowości i nie tylko. Na razie, cześć.